Nagle coś się dzieje na zamku, a co z dotychczasowymi wynikami badań? Czemu dotychczas nie pokazano zabytków badań na wyrazie północnym? Przypominam, w połowie 2000 ujawniono niewygodne informacje o uszkodzeniu cennych murów, kamiennych murów gotyckich, a zdjęcia skłaniają do zadania pytań, czy w ogóle prowadzono tam badania na warstwie. Niedawno ogłoszono sensację, dwie daty C14 dla kości zwierzęcych. Tylko że wprowadzono ich publiczną w błąd w sposób rażący. Kiedy IAEA zacznie weryfikować, co robi ich podwładny przedstawiciel instytucji naukowej? Kiedy ktoś naprawdę się zainteresuje nadzorem merytorycznym nad działalnością oddziału? Poza tym, czy tak ośrodek AIAP powinien prezentować odkrycia z badań wysokobudżetowych na jednym z najważniejszych, najbardziej reprezentatywnych zabytków Szczecina, garść nieumytych skorup? Na takie posty może sobie pozwolić student miłośnik, regionalista, a nie poważny ośrodek naukowy. Tym bardziej wobec już stwierdzonych nieprawidłowości rażących i skrajnych działalności swojego kolegi, współpracownika i pracownika. Wraz z kolejnymi publikacjami medialnymi pan Marek Dworaczyk staje się kluczowym elementem wizerunku IAE Pan Ośrodek Archeologii Średniowiecza Krajów Nadbałtyckich w Szczecinie. Jako archeolog, regionalista oraz szczecinianin, doktor nauk humanistycznych, wyrażam sprzeciw wobec mającej miejsce deprecjacji mojego regionu poprzez działania tej instytucji.
Pan ośrodek archeologii średniowiecza krajów Bałtyckich w Szczecinie. Jako archeolog, regionalista oraz szczecinianin, doktor nauk humanistycznych, wyrażam sprzeciw wobec mającej miejsce deprecjacji mojego regionu poprzez działania tej instytucji.